Według producentów nowa Skoda Superb to piękno i funkcjonalność. Czy Superb jest piękny? To już niech Państwo sami ocenią, natomiast my przyjrzeliśmy się jej funkcjonalności. Najważniejszą nowością opatentowaną zresztą przez Skodę jest unikalny system otwierania bagażnika Twin Door. Dzięki niemu mamy możliwość otwierania bagażnika bez szyby, jak w sedanie, lub z szybą, jak w liftbacku. Trzeba przyznać, że to bardzo użyteczne.
Wyjątkowo dużo miejsca z tyłu to zdecydowany plus dla czeskiej limuzyny. Ale ilość miejsca dla pasażerów jadących na tylnych siedzeniach to nie jedyna niespodzianka, jaka na nich czeka.
Podgrzewane siedzenia tylne, gniazdko na 12 V oraz szereg schowków i uchwytów. To wszystko sprawia, że podróż tym autem jest wygodna i komfortowa. Od razu można poczuć, że to limuzyna. Kierowca też nie może narzekać. Wszystkie przyciski są na swoim miejscu, siedzenie jest ergonomiczne, elektronicznie regulowane we wszystkich płaszczyznach. Minus za jednopłaszczyznową regulację kierownicy. Dobrą widoczność zapewnia duża powierzchnia szyby przedniej oraz spore lusterka boczne. Większe bezpieczeństwo zapewniają też nowinki wykorzystane w systemie oświetlenia.
Nowa Skoda Superb posiada adaptacyjny system świateł, czyli AFS, który dostosowuje światła i doświetlanie poszczególnej części drogi w zależności od prędkości, z jaką jedzie samochód.
No i jeszcze jazda. Umila ją automatyczna, sześciobiegowa skrzynia biegów DSG. Wysokoprężny dwulitrowy silnik umożliwia spalanie średnio 6-7 litrów na 100 km. A to, że ma 170 koni mechanicznych i przyspiesza do setki w niecałe 9 sekund, nie jest pewnie dla użytkowników aż tak ważne, bowiem w Skodzie Superb nie chodzi o sportowe osiągi. Połączenie piękna i funkcjonalności w przypadku Skody Superb jest rzeczywiście udane.